Daszbur, witam wszystkich w kolejnym odcinku Sudeckiej Ostoi. Dzisiaj strasznie wieje. Przyjechałem, słuchajcie, w takie fajne miejsce, w którym lubię polować. Mam przed sobą wąwóz z prawej strony, taki zarośnięty tarninami. Strzeliłem z tej ambony sporo dzików. No i postanowiłem, że dzisiaj tutaj usiądę, ale nie wiedziałem, że aż tak tutaj wieje w tych polach. Myślę, że będzie mnie słychać. Zobaczę, jak będę ten materiał składał, ale powinno być ok. No więc co, zaczynamy kolejny odcinek. Pogoda jest piękna, gdyby nie ten wiatr, ale być może pod wieczór już wiatr powinien ucichnąć. Strasznie wieje, pewnie słyszycie, nie? Ale nic, dopiero co siadłem, więc zaczynamy polowanie. Zobaczcie, jaki widok. Chmara Danieli. Wiecie, muszę ją tu namierzyć, bo one są daleko. Ale tu jest samochód, który się zatrzymał i obserwuje. O! To jest cała chmarka Danieli. Tam powinny osą. Także słuchajcie, na razie usiadłem, już chmara Danieli przeszła, ale bardzo daleko ode mnie, to jest jakieś 600 metrów. Nawet auto się zatrzymywało, obserwowali, bo one przechodziły przez drogę. Niedaleko stąd leży rogacz w zbożu, zaraz go wam pokażę. Niemocny, jakiś taki... Czekajcie, bo coś tam się pokazało. Nie wiem. Leży rogacz, taki nie za mocny. Zaraz go spróbuję wam pokazać. Ale też dosyć daleko, jest jakieś 250 metrów. Zobaczymy, może się uda dzięki kamerze go rozpoznać. No, nasz koziołek sobie spokojnie leży. Zobaczcie, jak ładnie tarniny kwitną. To już jest ten okres, że tak jeszcze myślę, że kilka dni dosłownie już rozbujają się na dobre. Jak będzie, żeby było troszeczkę cieplej, one by naprawdę ładnie, ładnie zakwitły. To fajnie widać, bo tu są tych tarnin, między tarninami to mamy bardzo dużo. Chcę wam pokazać tutaj z tyłu. O.
Widok jest pierwszorzędny. Te tarniny stanowią też super ostoję dla zwierzyny. Tutaj naprawdę potrafią dziki leżeć w tych pasach tarnin. Sarny to oczywiście, że tak, ale sporo zwierzyny drobnej i oczywiście ptaków śpiewających. One tutaj jak najbardziej korzystają. To jest praktycznie, jak zdarzy się postrzałek, który pójdzie w tą tarninę, ciężki jest do podniesienia. Samo wyciągnięcie sztuki stamtąd jest, to już jest wyczyn. Mamy tych wszystkich tych skarp, powiedzmy, stoków takich obrośniętych tarninami bardzo, bardzo dużo. Nasz koziołek sobie leży na słoneczku i się opala. No coś się zaczęło dziać. Słuchajcie, siedzę raptem, nie wiem, 15 minut, 20 i coś już się dzieje. Słuchajcie, no i oprócz mnie ktoś tu jeszcze poluje. Namierzyłem kłusownika. Poważnego kłusownika, słuchajcie, który jest niedaleko ambony, jakieś około 100, może 110 metrów. Nie mierzyłem dalmierzem, ale jest za mną. Już wam go pokazuję. Muszę się tutaj przykręcić. Także mamy kota domowego, który już rozgląda się za młodym bażantem, młodą kuropatwą, młodym zającem, ale głównie dziesiątkuje populację ptaków śpiewających. Ja tutaj dzisiaj sobie siedzę wokoło, słyszę gdzieś tam różnego rodzaju ptaki. Natomiast on tutaj <laughs> no nie przyszedł się przejść po prostu po zielonej łące, tylko przyszedł tu polować, tak? Do wioski jest tu stosunkowo niedaleko, słuchajcie, jakieś do najbliższych domów mam jakieś 500 metrów, 600 może, a on sobie tutaj śmiało tutaj po łowisku, że tak powiem, moim, jego, biega i próbuje polować, tak? No i polujemy dalej, strasznie zimny wiatr wieje, także nie wiem, czy będzie dzisiaj ruch zwierzyny, czy nie, ale naprawdę dzisiaj ten wiatr jest niesamowicie zimny. Słuchajcie, zrobiło się już tak, słońce zaszło, już mamy godzinę, zerkniemy, za 15 ósma. Spróbuję, użyję wabika, spróbuję zawabić, może jakiś lis tutaj z tych tarnin wyjdzie. Na pewno tu lisy są, to jest taki miodek, my go bierzemy zbiorowo.
W okresie polowań zbiorowych to zawsze tutaj lisy są, więc wydaje mi się, że no spróbuję, zobaczymy, być może jakiś lisiura się pokaże. Ja wiem z doświadczenia, że używanie wabika, czyli gniazienia zająca, gniazienia królika, pisku myszy nie przeszkadza innej zwierzynie, także jak sami polujecie, to spróbujcie zawabić. Czasami się zdarza tak, że sarny, które żerują ode mnie 150-200 metrów, nawet nie przerywają żerowania, podniosą łeb na chwilkę i słyszą, że coś się dzieje, ale wracają zaraz także do normalnego żerowania, więc tutaj wabić można jak najbardziej. Szły dziki, ale są dosyć daleko. Będę musiał spróbować je podejść. Są ode mnie jakieś 350 metrów, też wyszły z tego pasa tarnin. Widzę je w lornetce, jeszcze widać całkiem przyzwoicie zresztą za mną. Widzicie, że jeszcze niebo jest jasne. Natomiast muszę kamerę przerzucić na parda i spróbuję to nagrać pardem. No zobaczymy, czy nam się uda podejść te dziki. Myślę, że będzie... Mam mało czasu, więc jestem z lunetą normalną, z tym Zeissem, z hatekiem, który był w poprzednich materiałach, więc no mam jakieś te 20 do 30 minut, więc schodzę z ambony i spróbuję te dziki podejść. Być może się nam uda.
Słuchajcie, udało mi się podejść dzikiej. Jak sami widzieliście, szedłem za nimi dosyć kawałek. Do dzików udało mi się podejść na dystans około 30-40 metrów. I dzięki temu urządzeniu, zapalimy lampeczkę. Czekajcie, wyłączę ten tryb nocny. O. Dzięki temu urządzeniu, to jest part. Wiedziałem, do czego strzelam. Miałem tylko lornetkę dzisiaj ze sobą i tego parda do nagrywania. Udało mi się podejść te dziki na tyle blisko, że jestem przekonany, że strzeliłem chłopaka. Zaraz on tutaj leży, zaraz niedaleko, on przeszedł kawałeczek. Natomiast powiem wam, że strzelanie z lunety już teraz normalnej, bez nokto czy termo, to już tak troszeczkę było ciemno. I nie ukrywam, że strzelałem do dzika, celowałem na komorę, tak? Natomiast czy on dostał na komorę, nie wiem. Wydaje mi się, że on powinien leżeć, bo ja później w pardzie sobie popatrzyłem mniej więcej i widać w tym niskim rzepaku, że ten dzik leży. Teraz podejdziemy sobie, zaraz sprawdzimy. Czekajcie, ja sobie to przełączę. Okej. Wezmę tylko to do ręki, tak ma być. Dobra. To mój pastorał, sobie zaznaczyłem. O. Dzik jest tutaj przed nami. Już go widzę. O, tutaj słuchajcie, jest farba. Tutaj do niego strzelałem i ten dzik tędy szedł. Ewidentnie widać. Zaraz zobaczymy, gdzie on dostał. O, tutaj jest farba, widać ją. Wyraźnie. No 308 i Sako się sprawdza jak na razie. Te dziki nie odchodzą daleko. Są raczej... O, zobaczcie, tutaj mamy znowu farbę.
Sobie tak idę po tym tropie, bo no i tej farby jest dosyć dużo. Tutaj mamy farbę, tu jest sporo farby. No dzika widzę już, tak? Ale zobaczymy sobie znowu, jak działanie amunicji Sako. Proszę. Myślę, że to będzie widać. Może zmniejszę trochę natężenie światła. O. Tutaj mamy... Tej farby jest naprawdę sporo. Dzik leje na dwie strony. Można zobaczyć to tutaj i zaraz na drugiej stronie tutaj. Więc widać ewidentnie, że... Proszę. Ilość farby jest naprawdę spora. Tutaj widać, już dzik jest przed nami. Proszę. Ktoś sobie zobaczył. Farba jest taka, no chyba komorowa, powiem wam uczciwie. Ja przy nim jeszcze nie byłem. Także idę od tego miejsca, gdzie strzelałem. To już farby jest coraz więcej. Dobra, dzik jest przed nami. Zaraz zobaczymy. Zobaczcie tutaj ile, jak fajnie omalował już. Proszę. Jest chłopak. Ładny. Myślę, że dobre 70 kilo będzie miał. Proszę, pitol jest? Jest. Więc zaraz go odwrócę na drugą stronę. Musiał z tego rzepaku wyciągnąć. Czekajcie, zaraz go spróbuję odwrócić. Zobaczymy, jak tu ta kula się zachowała. Bo sam jestem bardzo ciekawy. Tak, dostał. No troszeczkę go sprzodowałem, że tak powiem. Dzik dostał ewidentnie na za bardzo z przodu. No ale strzelałem z punktu i w tym momencie, słuchajcie, widzimy różnicę między lunetą zwykłą, a troszkę lepszą Zeissem lub Swarovskim. Teraz trzeba go stąd wytargać. Dobra. Do roboty.